Drugie starcie między Dreamem a DAQUAVISem. Czy to ma w ogóle jeszcze sens? Były członek ekipy Rapy tworzy swój własny, osobny serwer. Shogi pokazał twarz, a Mojang zaczął dodawać nowe darmowe pelerynki na Java z wersji Bedrock Edition. Witajcie, ja jestem cpotwór, miło mi was powitać w kolejnym materiale newsowym na tym kanale. Pod ostatnim materiałem był ogień, bardzo wam dziękuję za taką aktywność, wielki shoutout dla was, standardowy zestaw, sub oraz łapeczka, lecimy trzy tysiące lajków, a ja już nie przedłużam, przejdźmy do pierwszego tematu. Ale czekaj, czekaj, a C S A to lubisz, szefie? Skinki jakieś masz tam? Jak tak, to dobrze się składa, bo partnerem dzisiejszego odcinka jest szybka, prosta i przyjemna wymieniarka skinów PirateSwap. Na stronie możesz wymieniać swoje skiny na lepsze albo zwyczajnie je sprzedawać. Korzystając z mojego kodu, o właśnie tego, cpotworek, jako moi widzowie dostajecie trzydzieści pięć procent premii do doładowania, a formy płatności to Blik, Google Pay, karty płatnicze czy nawet krypto. Także każdy coś pod siebie znajdzie. Zasady są banalnie proste. Zaznaczasz kilka skinków z ekwipunku, które już cię nie interesują lub ci się znudziły. Następnie w zamian wybierasz skiny, które oferuje strona i wybierasz coś dla siebie w danym zakresie cen. Generalnie skiny, które możesz odebrać, mają swój float, czyli zużycie oraz na przykład naklejki, jakie w danym momencie widnieją na poszczególnych skinach. Jak już wybierzesz coś, co cię interesuje, to na dole strony zostanie wyświetlone ci saldo. Jeśli została reszta po transakcji, wraca ona bezpiecznie do ciebie na konto. Później realizujesz transakcję, przekazujesz swoje skiny komuś, a w zamian dostajesz upragniony skin dla siebie i wpada ci on elegancko do ekwipunku. Na stronie jest również zakładka konkursy, gdzie możesz wygrać darmowe nagrody oraz zakładka osiągnięcia, w której za wykonywanie zadań na PirateSwap dostajesz również darmowe nagrody. Jeśli więc chcecie pozbyć się swoich starych skinów i wymienić je na nowe, to sprawdźcie stronę PirateSwap i skorzystajcie z mojego kodu cpotworek, żeby po prostu dostać bonusik. Miłego wymieniania dla każdej sigiemki. A zaczniemy sobie od segmentu odcinków Minecraft Hardcore. Powoli robi się to już normą, że mówię wam o jakichś nowych odcinkach z Minecraft Hardcore, ale to dlatego, że po prostu masa ich ostatnio wychodzi. I teraz z ciekawszych materiałów, które się pojawiły, które warto poruszyć, to przede wszystkim nowy odcinek Busha, który w gruncie rzeczy był inspirowany Carvesem oraz Wunbą, natomiast Bush zrobił to w równie ciekawym stylu, a mianowicie próbował on zebrać wszystkie bloki na swoim świecie Minecraft Hardcore. Jak trafnie zauważyli jego widzowie, paru bloków mu zabrakło, między innymi głowy Steve'a. Nawet pojawił się komentarz, w którym jakiś widz wypisał wszystkich rzeczy, których Bush nie zrobił, <laughs> co już jest nieporąbane, zobaczcie ten komentarz. Natomiast to już naprawdę byłoby być giga dokładnym. Ciekaw jestem, czy Bush zrobi jakąś aktualizację, na przykład wiecie, że weźmie sobie ten komentarz i na podstawie tej listy z tego komentarza dorobi te brakujące elementy do tego filmu. Byłoby to na pewno spoko i zaangażowałby swojego widza. No ale ile można gadać o Bush? Jeszcze dzisiaj o członkach ekipy Rapy porozmawiamy. Przejść teraz wypadałoby płynnie do Mantisa, który na dobre upodobał już sobie Minecrafta Hardcore na swoim drugim kanale i dodał z niego drugi odcinek. Tym razem on natomiast postawił sobie za cel stworzenie <laughs> najlepszej zbroi na swoim świecie. Tutaj u Mantisa typowo luźny format, lekki humorek, no i docelowo zobaczyliśmy jego wszystkie momenty grozy. Generalnie nie ma chyba drugiego gracza Minecraft Hardcore, takiego jak Mantis w Polsce, który tak wiele razy byłby na skraju deda. Gość ewidentnie lubi życie na krawędzi. A jeszcze co do ostatnich newsów i komentarza Mantisa odnośnie Tobiasza, jego kodu twórcy na serwerze. Tak teraz będzie aktualizacja tematu z tamtego filmu, dlatego jeżeli nie oglądałeś, to po prostu obejrzyj sobie wcześniejsze newsy, będziesz wiedział, o czym mówię. Mantis ponownie zamieścił komentarz, tym razem pod moimi newsami, który potem usunął, bo jak sam stwierdził, pisał mi to na privie, bo zrozumiał po czasie mój punkt widzenia i że ten kod, który Tobiasz se wprowadził na rapa, jest do czystej statystyki i wchodziło w nim po prostu o przełożenie. Kończył potem, że niesłusznie oskarżył Tobiasza o pazerne zachowanie, za co przeprosił w ramach aktualizacji tamtego tematu. No dobra, no ale jakbym mógł nie powiedzieć o Aplasie, jak już mówię o Minecraft Hardcore. Od Aplasa dostaliśmy klasyczek, czyli w tym przypadku kontynuację, można powiedzieć, projektu Zoo, który zaczął już robić jakiś czas temu. Wtedy zaczął budować tak naprawdę przestrzenie w Zoo. W najnowszym swoim filmie natomiast sprowadził zwierzęta do tego zoo, wszystkie jakie są w Minecrafcie. Wyszło to naprawdę bardzo fajnie, ale spokojnie, bo wy, wy sobie pomyślicie, no dobra, cpotworek, znowu chwalisz Aplasa, zajebisty odcinek z Zoo, sprowadzał se zwierzęta, pewnie znowu miał jakieś śmieszne akcje z handlarzami, no i generalnie wszystko zrobił w swoim humorze bardzo fajnie, super, hiper, duper, nie? Elegancko. Ale ponownie, tutaj trzeba się zagłębić w czyli sposoby na zabicie handlarza w Minecrafcie. Jest tam siedem bardzo ciekawych metod zabicia handlarza. Mam nadzieję, że Aplas w następnych swoich filmach z Minecraft Hardcore wykorzysta te sposoby, bo realnie są one bardzo kreatywne i chciałbym je zobaczyć jako wierny widz całej serii. Piszecie mi też wielokrotnie, żebym dał Aplasowi order Baśki, natomiast on już ma ordery Baśki, także niepotrzebny mu kolejny. Natomiast odcinek gorąco polecam wam zobaczyć i ciekaw jestem jeszcze w sumie najbardziej, jak się czuje Aplas w tym momencie, patrząc na to, co się dzieje w niszy Minecraft Hardcore. Więc jeżeli Aplasik oglądasz ten odcinek z newsów, bądź jakiś jego widz, to przekażcie Aplasowi, żeby zamieścił komentarz pod newsami. Ciekaw jestem, jak on w ogóle patrzy na to, że tyle osób zaczęło nagrywać hardcora w Polsce. Jak się z tym czuje, że był jednym z pierwszych gości, który na szerszą skalę zaczął to robić. Ciekawa sprawa. No dobra, ale ile można gadać o Minecraft Hardcore? Dajmy sobie już z tym spokój. Odbijmy trochę od tego tematu i przejdźmy tym razem do, oj zgrozo, Igrzysk Śmierci. Ale pomyślicie, cpotwór. Śledzę niszę Igrzysk Śmierci. Kto niby ostatnio dodał jakiś odcinek z Igrzysk Śmierci? Mordeczko. Ostatnio na głównej wyświetlił mi się nowy twórca, którego ja wcześniej nie znałem, a mianowicie Sadek. Brzmi trochę jak Zadek, ale nie mylmy tego niku. Chłop wydaje się bardzo ciekawy. Dodał odcinek z Igrzysk Śmierci, naprawdę dobrze jakościowo zrobiony. Wiecie, oczywiście mówię dobrze jakościowo w kontekście Igrzysk Śmierci, czyli klasycznym formatem igrzysk, który który dobrze myślę, że każdy z was zna. Nie było to nic specjalnego, natomiast ciekawie widzieć nowe twarze w tej niszy, ponieważ wydawałoby się, że jest ona już zapełniona, że nie ma już tam miejsca na nowe odgrzewanie kotleta i te same materiały robione po prostu przez nowe osoby, a jednak dalej ludzie to oglądają, dalej igrzyska cieszą się zainteresowaniem. I patrząc po odzewie, jego kanał naprawdę ruszył z kopyta po tym filmie. Patrząc po jego materiałach, już wcześniej robił Igrzyska Śmierci i szły mu one naprawdę bardzo dobrze. I tak naprawdę nie wiem, dlaczego wcześniej o nim w ogóle nie słyszałem, natomiast teraz się to zmienia. Ciekawa sprawa, dajcie znać, czy słyszeliście o tym kanale i co sądzicie o jego materiałach. Na pewno to, co jest widoczne, to fakt, że, że chłop mocno inspiruje się Sagim oraz topką sceny igrzyskowej. W ogóle ciekaw jestem, co wy dalej uważacie o niszy Igrzysk Śmierci. Czy dalej jest to dla was interesujące, czy raczej odeszliście już od tego i na przykład oglądacie więcej Minecraft Hardcore, o którym wcześniej gadaliśmy? Dajcie znać w komentarzu. Teraz będzie coś dla fanów Minecraft Horror modów, Minecraft Creepy modów, ponieważ Enzzi zaczął trzeci sezon we mgle, czyli swojej najstraszniejszej serii. Ostatnie sezony naprawdę siadły bardzo dobrze i dostawałem od was mocny feedback, że Enzzi naprawdę dowozi tymi filmikami i bardzo podobają wam się tego typu treści, jeszcze robione tak regularnie i systematycznie, jak robi to Enzzi. W tym momencie pojawiają się już pierwsze odcinki trzeciego sezonu, które również są bangerami. Jeżeli natomiast chodzi o modyfikacje, jakich używa Enzzi, to bazuje on tutaj na podstawowych modyfikacjach From the Fog, które są podlinkowane w opisie jego materiałów. Wiecie, to co mi się podoba na pewno w filmach Enziego, to fakt takiego starego kunsztu YouTube'owego, że nie ma tutaj, wiecie, jakiegoś przesadnego montażu, tylko są po prostu dobre cięcia, klimatyczna muza i ten Enzzi na green screenie w lewym dolnym rogu. Piękna sprawa. Też super widzieć, jak widzowie w komentarzach pomagają Enziemu i mówią mu, co może zrobić, co się uzbroić, jak się zabezpieczyć przed potworami z modyfikacji, które ogrywa. Fajnie też widzieć na przykład porady co do konkretnych modyfikacji, bo na przykład Defigures czy Anthropotfobia to mody, które na przykład dla mnie ja słyszę pierwszy raz, choć też po części troszkę gdzieś tam się interesowałem tymi horror modyfikacjami. Ogólnie widać, że ludzie mocno są into w tym temacie. Jeżeli byście chcieli, żeby cpotworek kiedyś zagrał na jakiejś paczce horror modyfikacji, to umówmy się, że cztery tysiące lajków pod tym materiałem i coś dla was przysmażę. Ciekaw jestem, jak to wyjdzie w sumie. Na wstępie powiedziałem wam również, że Busz nie będzie jedynym członkiem ekipy Rapy, którego poruszymy w tym materiale. Teraz warto byłoby spojrzeć troszkę na Kubira i ogólnie mówię od razu, nie, to nie Kubir tworzy swój własny serwer. Spokojnie, z tym jeszcze się wstrzymajcie. Mam tutaj na myśli najnowszy film Kubira, gdzie przechodził on najtrudniejszą mapę w Minecraft Hardcore. Tak, ponownie <laughs> Minecraft Hardcore, ja wiem. Natomiast to jest nie w kontekście całej serii, tak jak robi to Busz, Applas czy Mantis na przykład zaczął, tylko raczej tej konkretnej mapy, którą dobrze każdy z was myślę, że kojarzy. Jest to ta mapa, gdzie macie same kwiatki, była też mapa, gdzie były same patyki, no generalnie wiecie, o co mi chodzi. Co warto zaznaczyć już na wstępie, Kubir dał inspirację na ten film, W opisie, jak i w swoim materiale. Bardzo na props, lubimy tutaj takie akcje. A co do całego filmu, naprawdę fajnie mu on wyszedł. Naprawdę pozytywnie go oceniam i dobrze mi się go oglądało. Taki wiecie, typowo umilacz do jedzonka czy na dobranoc. Spoko opcja, fajnie, że coś innego niż content tylko z ich serwera. Powiem tak, było o Igrzyskach Śmierci i jakbym nie powiedział o tym, że Afik dodał nowy odcinek po, po blisko dziesięciu miesiącach nieobecności na swoim kanale, po tej jakże sławetnej aferze, którą miał, o której mówiłem wam kiedyś o w tych newsach, to byście myślę, że mnie zjedli. Afik ponownie wystąpił w Igrzyskach Śmierci, w tym razem były to nowoczesne Igrzyska Śmierci, czyli lekko coś innego. To, co na pewno trzeba przyznać, ciekawa odsłona, bo raczej wszystkie igrzyska skupiają się na średniowieczu, jakiejś starożytności, czy bardziej tych elementach takich, wiecie, starszych, a tutaj mamy nowoczesne igrzyska. Spoko, fajny wyróżnik, jeżeli chodzi o materiał z tej niszy. Ja mam generalnie pejoratywny stosunek do igrzysk, więc jakoś, wiecie, też nie będę tego super chwalił, ale jak widać po reakcjach ludzi, już nie pamiętają akcji Afika i bardzo pozytywnie odebrali jego materiał. I tak zaraz mi powiecie, że to nie jest jego pierwszy odcinek, bo na swoim drugim kanale, oprócz tej odpowiedzi na tamtą spinę, która była ponad osiem miesięcy temu, dodał już dwa materiały, no ale jednak to te igrzyska odbiły się szerszym echem, a tamte raczej były takie bardziej niszowe. No ciekaw jestem, póki co widać, że ludzie zapomnieli już o tamtych aferach. Afik znowu powoli, powoli wraca do sieci. Do sieci również wrócił Miley, niegdyś członek ekipy Axolotle oraz znany twórca z community Bedwars, który od dwóch lat nie dodawał żadnych filmów na swój kanał, albo je poukrywał, tego nie wiem. Natomiast parę dni temu dodał Coxcraftową nostalgię, czyli swój powrót na Coxcrafta po długiej przerwie. Co więcej, zaczął streamować z kamerką, więc mogliśmy Miley'ego zobaczyć. Ciekawa sprawa. No i generalnie miło widzieć, że twórcy, których ja kojarzyłem typowo z Bedwarsów, ponownie sobie wracają i nagrywają. Traktujcie teraz ten temat bardziej jako taki nostalgiczny, taką ciekawostkę z follow-upem do Bedwarsów. Myślę, że owego odcinku Miley'ego, tej Coxcraftowej nostalgii nie spodziewał się nikt, patrząc po reakcjach w komentarzach. Assassinek na przykład skomentował bardzo wymownie oh shit. Nie wiem, czy chodziło mu tutaj o kupę anarchii, czy po prostu był w szoku, ale patrząc po widowni również byli w szoku. Byle więcej takich powrotów. Jakiś czas temu w tych newsach bodajże mówiłem wam o tym, że Wojan zagrał ze swoim widzem, któremu gierkę z Wojanem załatwiła siostra przez TikToka. No to generalnie jest aktualizacja w tej sprawie, ponieważ docelowo Wojan dodał również odcinek właśnie z tym widzem, z którym zagrał, któremu gierkę z idolem załatwiła starsza siostra. No, odcinek naprawdę bardzo przyjemny. Grali rzecz jasna na jego serwerze, więc jest to w sumie też promocja jego serwera. No ale co by nie mówić, sprawił wielką frajdę swojemu widzowi. Widać, że młody bardzo się cieszył i tak jak mówiłem w tamtych newsach, naprawdę dobry ruch ze strony Wojana. Nie tylko mówię tutaj pod kątem P R-owym, rzecz jasna, tylko po prostu uszczęśliwił młodego, który realnie marzył o tym, by z nim pograć, pogadać, a że jeszcze nagrać, to już w ogóle Niebywała sprawa. Byle więcej takich akcji i angażowania społeczności, bo jest to po prostu super i miło się na coś takiego patrzy. Tym bardziej w kontencie tym typowo dziecięcym. Jeżeli już po części nawiązałem do reklamy serwerów w Minecrafcie, jakiś chłopak twierdził, że rozreklamuje swój serwer w Minecrafcie. Jak myślicie sobie reklama serwera w Minecrafcie, to macie zwykle, nie wiem, albo jakiś filmik z niego, albo nie wiem, dajmy na to reklama u jakiegoś youtubera. A chłop poszedł o krok dalej i stworzył ulotkę na przystanku autobusowym, gdzie <laughs> było podane I P serwera, jakie są na nim tryby i żeby ludzie weszli i zagrali. <laughs> Genialna sprawa, pierwszy raz coś takiego widziałem. Kiedyś wyś-, pamiętam, że wyświetliło mi się jeszcze, jak ktoś reklamował swój serwer na jakimś apelu szkolnym. Nie wiem, czy znajdę tego TikToka, no ale to było również chore. Natomiast to totalnie mnie rozbawiło. Bardzo niekonwencjonalne podejście, ale jak widać TikTok odbił się szerokim echem i ludzie mocno to podłapali. Niestety jedyny minus, że jakość nagrania była średnia i to I P było nie do końca czytelne, ale bardzo kreatywny ziutek i szczerze, fajna akcja i trzymam za chłopa kciuki, żeby mu ten serwer wyszedł. Także shoutout dla młodego. Teraz przejdziemy do minecraftowej ekipy, która dla wielu jest bardzo kontrowersyjna, duża część osób nie rozumie ich humoru, natomiast trzeba tutaj o nich powiedzieć, tak, mam tutaj na myśli ekipę El Cartel, a bardziej konkretnie odcinek od Stefana, czyli Teleturniej jeden z dziesięciu, ale w Minecrafcie. W odcinku wzięli udział członkowie ekipy El Cartel oraz osoby, można powiedzieć, zaprzyjaźnione, postronne. Cały film bardzo mocno humorze całej ekipy, który nie jest dla wszystkich, umówmy się, nie do każdego on trafi. Czasami lekko skręciło, jak na przykład tutaj, czasami troszkę nawet się uśmiechnąłem, ale w gruncie rzeczy przetrwałem i obejrzałem cały film i uważam, że był takim git zapychaczem, jeżeli chodzi o te minecraftowe treści, które w ostatnim czasie pojawiły się w przestrzeni YouTube'owej. Na pewno podobała mi się bardzo mocno <laughs> interakcja Krofixa i Felta, nie? Choć w sumie wszyscy tam generalnie mieli taki, widzę, bardzo luźny vibe i mocno było to nacechowane kontentowo, zabawowo, że są tam po to, by robić content, a nie stricte odpowiadać na przykład na pytania, nie? I tryhardować. Teraz będzie o czymś, co jest za darmo, o czymś, co chciałby mieć każdy, o czymś, co wielu graczy z Minecrafta pragnie, a mianowicie o pelerynkach. Ale teraz przychodzę z nowym newsem odnośnie tego, że pelerynki z wersji Bedrock Edition, takie jak na przykład ta naleśnikowa, ta złota czy ta tęczowa, stały się dostępne na wersji Java Edition. Jak powiem, że nikt się tego nie spodziewał, to raczej się bardzo nie pomylę, ponieważ no nikt się tego nie spodziewał, że te pelerynki pojawią się na Javie, ale pojawiły się i uważam, że jest to bardzo na plus. Ta z naleśnikami uważam, że jest kozacką pelerynką. Tej złotej nie mam zdobytej, bo była ona do zdobycia z tego, co się dowiedziałem parę lat temu, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, podczas trwania Mineconu. Dało się ją odebrać po prostu w marketplace. I co ciekawe, dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku cena tej pelerynki zmieniła się na dziesięć milionów Minecoinów, co jest równowartością pięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. Taka ciekawostka. No mocny case generalnie, więc no ja jej na przykład nie mam. Mam tą z naleśniczkami, o właśnie tą, którą po prostu dostawali wszyscy. Która genialnie wygląda w ogóle na elytrze, ta z naleśniczkami. Natomiast ta tęczowa, o której również wam wspominałem, to jest pelerynka, która była dostępna w czasie tych odbywających się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku licznych wydarzeń i uroczystości związanych z paradami równości i tym podobnymi. I też nie każdy pewnie ją zdobył, bo była dostępna tylko w niektórych regionach na świecie. Także jak sami widzicie, robi się nam już naprawdę pokaźna ilość pelerynek, które dało się, bądź będzie dało się zdobyć. I Mojang skrupulatnie wprowadza swój plan eliminacji Optifine'a i zrobienia przede wszystkim konkurencji pelerynkom, które są dostępne na klientach, czy na właśnie wcześniej wspomnianym przeze mnie Optifine. Jednakże dalej, kurczę, brakuje mi w tych niektórych projektach szczegółów i jakiegoś dopracowania. Nie wiem, czy macie takie samo wrażenie, że część tych wypuszczanych peleryn jest taka po prostu, a dajmy ją na siłę. Ciekaw jestem, jaka będzie nowa pelerynka. Rzecz jasna, tak, pamiętam również o tej common pelerynce, którą nagle każdy mógł odebrać na Bedrocku, tej takiej zwykłej, no ale to po prostu wystarczy założyć je na Bedrocku i będą też wtedy już na Javie dostępne. Więc to nie jest żadna filozofia, to tak na marginesie. No dobra, przejdźmy wreszcie do tematu, który youtuber i streamer z Anarchii G G, a mianowicie Shogi, wreszcie pokazał twarz. Niedawno mówiłem wam o innym streamerze z Anarchii, który pokazał swoją twarz. Teraz kolej padła na Shogiego, który na jednym ze swoich live'ów zdecydował się, że to jest ten moment. Ciekaw jestem, czy tak sobie wyobrażaliście Shogiego, ale miło widzieć, że kolejny twórca się otworzył i pokazał twarz, że wiecie, nie oglądamy tylko ekranu gry, tylko widzimy tak naprawdę gościa, który za tym wszystkim stoi. Może będą też teraz pojawiały się od niego jakieś odcinki z twarzą, to was o tym poinformuję. A i traktujcie to jako takie uzupełnienie i ciekawostkę. No dobra, potwór, ale czy ty nam powiesz wreszcie, co to za członek ekipy Rapy, jeszcze do tego były, który stworzył swój serwer? Mordeczko. U H C Smurfa myślę, że fanom ekipy Rapy nie muszę przedstawiać. Jeszcze do niedawna robił streamy z rapów na Złotej, a potem najprawdopodobniej doszło między nim a Tobiaszem do jakiejś spiny i docelowo U H C Smurf parę dni temu ogłasza, że tworzy swój serwer. Niebywała sytuacja, nie spodziewałbym się, że będę wam taką informację przedstawiał. Nie było tego w moim bingo na dwa tysiące dwudziesty piąty, żeby było jasne. Natomiast Smurf zaangażował się w tworzenie projektu Avarion, czyli serwera Wojen Gildii na wyższych wersjach jeden szesnaście plus. I może wam to brzmieć znajomo, ponieważ byli już twórcy, którzy chcieli takowy projekt realizować, a mianowicie Esik ze swoją Antorią, natomiast z tego co słyszałem po głosach na live'ie u Esika, dalej ten projekt stoi w miejscu i się nie rusza. Tutaj natomiast u Smurfa widać, że jest to już przygotowany i będzie z tym startował. Jedyne co mnie zastanawia, o co poszło między Smurfem a Tobiaszem, że ponownie nie ma go w ekipie Rapy i tak naprawdę chłop znowu przeszedł na ubocze i poszedł swoją drogą. Pamiętam, że nawet kiedyś pytałem Smurfa o to na jednym z jego streamów, natomiast też nie chciał jakoś mocno powiedzieć, o co tam chodziło, ale na pewno trzymam za niego kciuki, jest to bardzo pozytywny gość i ciekaw jestem, jak siądzie mu ten serwer, bo jak wiemy, Tobiasz też próbował swoich sił z tobiasz kropka net i z serwerem Wojen Gildii na wyższych wersjach, no i nie siadło to jednym słowem dobrze i myślę, że poniżej oczekiwań, może Awarionowi pójdzie lepiej i U H C Smurf dowiezie. Patrząc po komentarzach, widzowie trzymają za niego kciuki, ja również. Mam nadzieję, że ani wy, ani ja się nie zawiodę. I również jestem mocno ciekawy, jak Tobiasz, widząc tą informację, zareagował. Albo czy jest między nimi realnie jeszcze jakiś zgrzyt, czy to już jest gdzieś tam może wyjaśnione. No ciekawe, ciekawe. Na wstępie powiedziałem wam jeszcze o jednym kluczowym temacie, o walce Dreama z DaQuavisem. O tej walce mówiłem wam już w tych newsach. O, dokładnie tu, tu, tu. Więc jak nie widziałeś pierwszego pojedynku Dreama z DaQuavisem, to sobie zerknij. Natomiast twórcy stoczyli kolejny pojedynek, tym razem na pozostałe umiejętności minecraftowe. I nie było to już stricte lanie się na arenie, tylko dziewięć wyzwań testujących najróżniejsze umiejętności. Od elytry, poprzez parkour, aż po strzelanie z łuku czy speed bridging, czego realnie zabrakło w tym pierwszym pojedynku. I tak tutaj pojawiła się ta owa nagroda sto tysięcy dolarów, o której tak cały czas trąbili. Teraz tak, to co wspomniałem w swoich ostatnich newsach, cały czas mam wrażenie, że jest to stricte wszystko pod content i naprawdę trzeba to brać z przymrużeniem oka. Kolejny raz game changer tego odcinka, czyli komentujący tata Technoblade'a, no to cały czas jest totalna cinema, nie oszukujmy się. W starcie zostaliśmy poinformowani również, że jeżeli DaQuavis zwycięży, to odbędzie się jeszcze jeden decydujący Minecraft Manhunt, także grubo. Ogólnie jeżeli chodzi o konkurencję, w Elytra Race'ie wygrał DaQuavis, choć Dream twierdził cały czas, że był pierwszy, lecz analiza replaya pokazała, że był drugi. Skakanie przez łódki w aktywnym wulkanie, tutaj ponownie wygrał DaQuavis. W typowym parkurze po mapie Minecraft Dream zdominował. W Ice Boat Race'ie DaQuavis dosłownie zdublował wręcz Dreama, który się gubił i kręcił w kółko. W trafianiu do celów z łuku ponownie DaQuavis wygrał. W speed buildingu, czyli w zbudowaniu na czas jakichś rzeczy, odtworzeniu, wygrał Dream. W skokach do dziury z wodą chłopaki mieli remis. W Trident Race'ie DaQuavis ponownie zwyciężył z Dreamem, a w speed bridgingu podtrzymał to i również wygrał. Więc końcowy wynik był dla DaQuavisa i końcowy Manhunt zostanie rozegrany. I ponownie pojawia się tutaj to, o czym mówiłem wam w pierwszych newsach, czyli ten klasyczny, reżyserski scenariusz, gdzie pierwszy odcinek wygrał Dream, drugi odcinek wygrywa DaQuavis i musisz obejrzeć trzeci film, by dowiedzieć się, kto wygra finalnie całe starcie między tymi dwoma twórcami. No rozumiesz, co mi chodzi. No brzmi to mocno sus, co zauważyli również ich odbiorcy. Widziałem również filmiki, które mówiły o tym, że DaQuavis oszukiwał i że generalnie cały ten ich beef to jest jedno wielkie oszustwo. I ja też coraz bardziej się do tego przychylam, że no widać, jest, że jest to mocno wszystko zrobione pod zasięg i w gruncie rzeczy wszystko bardzo dobrze i skrupulatnie zaplanowane, to i jak ma się wydarzyć, ale patrząc na to zupełnie z drugiej strony, no słuchajcie, dostaliśmy naprawdę mocne wydarzenie, które ponownie, można powiedzieć, troszkę ożywiło Minecrafta, wstrząsnęło całą społecznością. Czy to właśnie nie o to w tym chodzi? Nie macie wrażenia, że dzięki temu też ponownie Minecraft, można powiedzieć, troszkę sobie odżył i wzbudził zainteresowanie wśród graczy, którzy na przykład od niego odeszli? Ja sądzę, że trzeba brać przez palce i z przymrużeniem oka całe wyzwanie między DaQuavisem i Dreamem. To i tak przysporzyło ono wiele dobrego dla naszej minecraftowej społeczności. I tym pięknym akcentem bardzo serdecznie dziękuję wam za dzisiejszy materiał. Trzymajcie się, cześć.